Siemano ziomeczki, dzisiaj i znowu zagrałem w Last Day on Earth Survival, tylko tym razem tworzymy sobie tą niebieską skrzynię. Yy, wiecie skąd? No z tego, z Blackport P D. E, dobra, chciałbym coś sobie sprawdzić. Dobra, jest tyle. Teraz dalej jest tyle. Dobra. I sytuacja jest wręcz beznadziejna u mnie, bo w bunkrze mam tylko shotguny. Nawet wam pokażę. A żadnego akacza ani M-ki nawet nie mam. Mam shotguny, te dwa uziki i rozwalonego Glocka. Tak to większość rzeczy mam na chacie. Poczekajcie. Teraz wam pokażę. O, mam tutaj dwa shotguny. Tego sobie wzi- wziąłem. Może coś... Co jest? Może coś z tego wyjdzie. I wezmę sobie ten słaby armor. A z tym może coś tam będę w bunkrze robił później. Mam dużo kapsów. Dobra. A więc słuchajcie. Teraz tutaj mam jeszcze katanę. Nice. Tą emeczkę, ale emeczki... Emeczki chyba nie będę używał, bo to jest emeczka taka, jakbym na przykład szedł na rest stop, abym broni zapomniał, wiecie? Wiecie, o co chodzi? To tam jest taka emeczka fajna. Nie, nie wychodź. Tutaj mamy jeszcze Carbon Combat Helmet i Armor. No i ten Ghillie Jacket, ale on jest useless, bo to daje tylko na, na Swamp Zone, daje movementa, czego nie wiedziałem. Obejrzałem sobie taki filmik z poradnikiem, jak to przejść, bo no nie wiedziałem. Sami wiecie, że tego nie wiedziałem. No dobra. Myślę, że tutaj wezmę Uzi i to. O, teraz będzie dobrze.
Wziąłem ze sobą też kilka granatów. Skrzynię otworzymy na koniec. A ja się beznadziejnie na tego chłopa Walltricka robi. I myk, leżysz. Ach, jeden szary. To jest postęp technologiczny. Drugi szary. O, SWAT bootsy. Wezmę ze sobą. Na przechowanie je wezmę. Plate'a i jakieś lamerskie buty. To nie. Zobaczmy, może ty wstaniesz? A jak? A jak? Weźmiemy tutaj Crowbera, bo szybciej atakuje. Tak mu zostanie jeden H P. O, teraz wstaje, widzicie, jak urwis. Nie wiem, po jeden H P im zostaje. Crowbar nie jest jaki, jakiś dobry tutaj, no jak sami widzicie. Bierzemy katanę. Gnieciemy ich. Apteczka, kluczyk. Dobra. Resztę może później. Teraz wezmę Sawblade'a jeszcze. I tutaj tą katanę. Pokażę wam trika, patrzcie. Myk. Macie pewność, że was uderzy raz, to użyjcie katany. To dacie mu trzy strzały tą kataną. Wyleczę się skillem. Skill leczy za sto dziesięć. Zobaczcie. Mm. sto dziewiętnaście H P mam. Dobra. Sneaky piki. Ładnie.
Tego pana podhaczacie gloczkiem jakimś, uziczkiem, czymkolwiek na daleko. Nawet zipgunem. Tylko zipgunem to trwa dwa trzy lata, bo zipgun misuje. Ja mam na przykład dwie takie słabsze modyfikacje. Yy, Dairy. I to tutaj wrzucę. A zobaczmy, co mamy w tej skrzyni. Tutaj mamy jakieś puchary złote. Coś w tym stylu. Dobra, idziemy dalej. Teraz idziemy tutaj. Idealnie. Wyliczone, bym powiedział. Dobra, teraz ten. I teraz tak. Bierzemy sobie Blade'a. Teraz uciekamy. Prawie zginęliśmy. Lecz to tylko było prawie. Mamy bandaż, który zawijamy. <clears throat> Ale ma chrypę tragiczną. Tragiczną. Teraz robicie inaczej. Bierzecie grubego samego. Uciekacie. Ja go biorę na przykład tutaj. Co za lamer. Ja pier... Zesram się zaraz z tych lagów.
Dobra, ukarawszy go. Tutaj tego zabijacie Glockiem albo Uzikiem, to jest w sumie mało ważne. Ale robicie tak. Teraz oni. Do nich weźcie Uzika, Crowbera, cokolwiek, co szybko atakuje. Nie, nie musi to być broń na daleko. Fajnie. Mamy dziewięć. Nie, dobra, to był kluczyk. No to nie mamy dziewięć. Yy, jeszcze teraz otwieracie tak. Otwieracie pierwszą i ostatnią. Wiecie? To jest taka technika chudego byka. W pierwszej niestety nie ma za bardzo nic. Dobra. Z tych zombie nic nie leci. Teraz ja na przykład używam sobie gloczka i myk. I hita mu dajecie. Łeb mu odpadł. No zdarza się. Otwieramy. Kurde, dairy zasrane. Bierzecie tego chłopa, żeby do was szedł, bo on później jak wyjdziecie z low H P bez broni, to on na was będzie czekał, wiecie. Ma jeszcze jednego brakuje. Dobra, teraz sobie rozpocznę. Nawet jeden, jeden nie wyleciał, fajnie. Uwielbiam. Jellybearda pierwszego, bo on zadaje prawie trzy razy tyle co reszta.
No dobra. Bierzemy. Mamy dziesięć. Ale ja bym chciał mieć takie z dwadzieścia. A gdzie ten lamer jest? Się kurde schował. Użyję sobie apteczki. Teraz wezmę tego shotguna. Użyję tutaj tego mini Uzi, bo mini Uzi to jest totalnie useless. A tutaj tego sobie użyję. Dobra, teraz Crowbar. Tylko jeden, fajnie. Zrobię teraz tak. A więc mamy trzynaście, teraz będziemy rzucać granaty. Oczywiście nic nie dostaliśmy, ponieważ ta gra nie lubi, jak nam dobrze idzie. I another time. Boż, ale misuje ten Uzi, to jest kurde taki śmieć z tego Uzi, że tragedia. O, ładnie. Do niego będziemy sobie strzelać.
Dobra, siedemnaście. Jeszcze tylko kilka. Ja... Ale z... tak zmaścić to wiecie. Tak zmaścić to tylko najlepsi. Dobra, jeden gruby leży. Ledwo uciekłem. Nie no, widzowie, nic nie wypadło, no wiecie, kurwa, nie wytrzymam zaraz. Nic, totalnie nic, kompletnie w ogóle żaden. Kur... Dobra, nie mam zamiaru zginąć. Więc robię tak. Dobra, dalej mam siedemnaście. Ale co tam? Możemy teraz kliknąć surrender. I dobrze, bo to jest y, wszystko przez tą kurde grę zasraną, bo mi nic y, nie dało. Zabiłem trzy zombiaki, z których mogło cokolwiek wylecieć, to mi nic nie wyleciało. I jeszcze jedną szarą. Dobra. Najpierw zielona. Red dot. Do Wintoreza.
Katana i pipe. Super. Aluminium plate. pięć bandaży. To te dwie rzeczy też wezmę. To też mam. Katana, ładnie. I maczeta. Super. Przydadzą mi się broni ręczne do klirowania bunkru. O, mamy handle do V S S-a. Mamy tactical armor, super. Przyda się. Glocka i emeczkę. A w szarej mamy dwa, <laughs> dwie apteczki, widzicie? I nie otwierajcie szarej. Szara jest najgorsza. Łe. Dobra, słuchajcie. Tutaj jeszcze te rzeczy sobie wezmę później. A na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy odcinek. Kurde, ile broni mam. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Niestety żadnej broni palnej mi nie wyleciało, nie licząc w niebieskiej. I dobra, słuchajcie. To by było na tyle. Się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia i siemanko.